Cześć, Josie.
Hi.
Tak jest głośno, nie wiem, czy mnie słyszysz. Słyszysz mnie?
No trochę tak.
No dobra, będę do ciebie mówił głośniej, ty też do mnie mów głośniej, żebyśmy się słyszeli.
Dobrze.
Moja droga, powstało bardzo dużo kontrowersji dookoła twojej wygranej w Królowa Przetrwania. Co ty sądzisz o tym, że produkcja dała ci łatwiejsze pytania i dlatego wygrałaś?
No. Byłam tam od samego początku, robiłam, co musiałam, I did it, wygrałam i jest czas zgodzić się z tym faktem, że wygrałam and that's it. To już było, minęło and that's that. Let's move on.
A jak na ciebie wpływają te komentarze dziewczyn, że to kto inny powinien wygrać? No bo to nie jest przyjemne, jak odbierają ci wygraną.
No to nie jest przyjemne w ogóle, bo ja po prostu byłam tam, robiłam to samo, co oni. I po prostu I won, that's that.
Mhm. A myślisz, że Marta Linkiewicz zazdrości ci wygrania i boli ją to bardzo, dlatego czasem się na ciebie rzuca i cię atakuje? Jak to oceniasz?
No nie, ja uważam, Marta jest bardzo dobrą sportowcą and sportowanie, she did very well, ale wiem, że było pytanie, ale było różne pytanie, co ja znałam od innej uczestniczka.
Mhm.
I jak jest tyle adrenaliny i jest stres czasami, wiem, jak to jest. Ja nie jeden raz nie powiedziałam dobrze na jakieś pytanie. So like, rozumiem.
Dobra, a odpowiedziałabyś na pytania innych uczestniczek, jak oglądałeś sobie finał?
A, wiesz co, ja pamiętam, był taka pytanie, co Natalia miała, jaki pies ma Izu? I nie wiem jak, ale ja wiedziałam, to jest King Corso, nie Chihuahua.
Czyli ty byś znała odpowiedzi na pytania innych dziewczyn.
Może nie każdego, ale jak oglądałam, to I'm like, o, ja tego też znałam. So like, yeah.
Okej. Edyta Folwarska twierdzi, że jesteś nierobem, mówiąc wprost. Co ty o tym sądzisz?
Oh my God, like girl, get over it. Jest czas to move on. Like, I'm not, nie będę poniżać i obgadać ludźmi. It's not my style. Like, I'm just not gonna do that.
A co sądzisz o tym, że ona czasem wypowiada się na twój temat, no i nie mówi o tobie pochlebnie?
No właśnie, ona mówi, że nie chce gadać o mnie, ale gada o mnie. So I'm just like, whatever. Ja nie będę obgadać ludzi, co nie znam, so.
A dlaczego między wami nie ma przyjaźni? Z czego to wynika?
Honestly, I don't even know, whatever. It is what it is, ale niech będzie.
No ale czego ci w niej brakuje, żeby była twoją przyjaciółką? Jaka cecha ci przeszkadza?
Zachowanie, no to zachowanie, co ja widzę koło innych ludziach, like to mi, nie lubiałam to and whatever. Like ona chce być taka, jak chce, niech będzie, whatever.
To teraz najmocniejszy zarzut padło, że jesteś utrzymanką. Jak byś to skomentowała?
Oh my God. Oh my God. Love that for her.
Tyle? Kropka? Koniec?
Well, yeah, because like, what else does she want me to say? Like, I'm like, honestly, ona by chciała może być. I don't fucking know. Oh shit. <laughs> Cut that out. <laughs> <laughs> Staram się, whatever, it is what it is, I don't care.
<laughs> Dobra, a influencer to zawód czy nie? Bo ona twierdzi, że nie, a jak ty uważasz?
Ale to jest zawód. Like, może być like a side job komuś, that's fine. Jak ktoś robi chleb i masło kogoś, it's considered a job.
Mhm.
Job's a job. Nie wiadomo, jaki job masz, jak pracujesz, jak sprzątasz podłogi albo co, jak to przynosi ci chleb i masło do domu, you're good. Like, ja nie obgadam like anyone on that. Like, you do what you do, girl.
To z kim utrzymujesz dobre kontakty po programie?
Aneta Glam and Valeria. Czasami tak gadam z Klaudią and that's, yeah, już nie mam tyle kontaktu. Czasami też tam rozmawiałam z Natalią, but now it's bardzo rzadko, so it's like pretty much just Anette i Val.
Moja droga, wygrałaś trochę kasy tam w dżungli.
No.
Na co ją wydałaś? Jak ją rozporządziłaś?
Ja nie wydałam investments.
Co planujesz to zainwestować? W co?
No tak, like, po prostu, że mam kasę, to nie znaczy, że muszę rozlać wszędzie, right?
Mhm. Czyli gdzieś to wrzuciłaś na jakieś konto oszczędnościowe i to na siebie zarabia, czy jak?
No, I'm gonna put it aside, zrobię mojego investments i zobaczymy dalej.
Ale że kryptowaluty, czy co?
Wiesz co, kręciłam się trochę do tego, trochę spróbuję nauczyć się tego investments i jeszcze uczę się taki, I'm starting to do courses na trading, bo like, nie wiem, to trochę mi tak ciekawe, bo nigdy na tym tematu się nie znałam, ale nigdy nie za późno nauczyć coś nowego, right?
Jakiego rodzaju inwestycje? Mhm. Ale często mówią, że to jest ściema.
Jeszcze ma?
No tak mówią, że to ściema, więc możesz utopić kasę.
O kurde, no to będę miała przypał. <laughs> Zobaczymy.
Dobra, a jak rozporządziłaś wygraną z Love Island? Bo ty też wygrałaś.
No tak, ale Love Island to wygrało, bo ludzie zgłosowali na mnie i moją parą, ale od ten program, co wygrałam, to był kompletnie ja.
No tak.
Ja bardzo jestem dumna z tego, bo to jest nie, że o jakieś osoba widzieli mi na telewizor i się podobali mną, po prostu przetrwałam.
Mhm.
I survived it, zrobiłam, co musiałam and I won that way. Like, I feel good about it. I'm proud.
No dobra, pytanie było inne. Jak wydałaś tamtą kasę? Jak ją rozporządziłaś, no?
Jak wydałam?
Z tego Love.
No, o, z tego, o, to dawno już poszło.
Czyli co, zapomniałaś?
<laughs> I'm joking, no, I'm joking, no, like, I put trochę aside, wszystko nie tak wydałam dokoło, ale no wiesz, ja nie lubię czasami, spróbuję oszczędzać, ale wiesz, życie jako dziewczyna, kurde, idzie tu i tam, it's.
Mhm. Czyli ty rozrzutna jesteś, dziewczyna.
Nie zawsze, staram się nie być, ale you know.
Mhm. To na co najczęściej idzie ci?
Idzie mi najbardziej, ja myślę, ubraniami, Beauty, włosy. Ja bardzo dużo wydałam całe życie na włosy, bo kocham włosy.
Mhm. Mhm.
No, so that's pretty much, yeah.
To ile tak miesięcznie ty potrzebujesz, żeby się sfinansować?
Honestly, ja mówię, żeby wygodnie naprawdę żyć, you need to make około 10 tysięcy, because you have your mieszkanie, you have kobiecowy beauty.
Mhm.
Każdy raz, co wyjdziesz z mieszkania, kosztuje. Idziesz tutaj coś zjesz, albo jakiś taksówkę, żeby być naprawdę wygodnie. I think w Polsce you need around 10K złote. 10 tysięcy złotych.
A jak jest związek, to twoim zdaniem facet powinien wspierać swoją kobietę?
Po co nie? A dlaczego nie? Like, why not?
Też tak uważam.
No, why not?
Żeby kobieta pięknie wyglądała, to trzeba jej tam trochę dofinansować.
Why not?
To moja droga, jak tam ma się twoje serce?
Jak jest moje serce, nie mam nikogo na razie.
Dlaczego?
<laughs> No nie, próbuję tam, ale ja nic robię teraz na siłę. Jak po prostu będzie szansa, że kogoś znajdę, jak coś, whatever, I'm just gonna let fate take the course.
Mhm. A jaki facet cię interesuje?
Wiesz co, na razie nie mam facet, co mnie interesuje. Jestem trochę tak single life, robię, doing my thing, and I'm just living life.
A nie masz czasem takich smutnych dni, że potrzebujesz faceta, fajnie byłoby cię przytulić?
Jest, wiesz co, jestem człowiek też, no to czasami mi trochę tak smuci się, że nie mam kogo, wiesz co.
Mhm. No dobra, no i co wtedy robisz? Idziesz do koleżanki, czy co?
No tak, idę do koleżanki, or like I go out, I keep myself busy, idę do jakiejś restauracji, ale whatever.
Mhm. To już tak kończąc naszą rozmowę, ludzie często zastanawiają się, dlaczego tak mocno łączysz polski z angielskim.
Urodziłam się w Kanadzie, całe życie tam byłam i teraz jestem w Polsce może rok i pół, coś tak. I ja naprawdę, ja próbuję się uczyć i to jest nie mój pierwszy język, no to trochę mi trudno, ale jest wielu lepiej. Jak ja oglądam mojego odcinki z Love Island pierwsze, ja sama nawet nie wiem, co ja próbowałam powiedzieć. <laughs> A teraz mi się wydaje, że bardzo lepiej niż wtedy.
A w jakim języku myślisz?
Jeszcze raz?
W jakim języku myślisz?
English. Angielski.
No wiem, wiem, wiem. A próbujesz czasem myśleć po polsku, bo to podobno pomaga, wiesz, w mowie.
I guess so, czasami tak, może.
<laughs> I o czym sobie po polsku myślisz?
Actually, wiesz co, nie mogę skłamać. Ja całkiem myślę po angielsku.
Okej. No dobra. No to co? Dziękujemy ci bardzo. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego ci życzymy.
Bardzo dziękuję. Thank you.
Myśl po angielsku dalej. <laughs>